Witam serdecznie, moi drodzy. Pytacie mnie w ostatnim czasie dosyć często, jakie jest moje stanowisko na temat zbliżających się wyborów prezydenckich. Czy powinny one odbyć się w wyznaczonym terminie, czy jednak termin powinien być przełożony? Otóż uważam, że w obecnych okolicznościach, w obecnej panującej sytuacji wybory zdecydowanie powinny być przełożone. My jako samorząd nie jesteśmy w stanie w 100% sprostać oczekiwaniom rządowym co do zabezpieczenia lokali wyborczych, przez to też w konsekwencji Was, moi drodzy, jako mieszkańców, jako wyborców, przed potencjalnym zarażeniem się koronawirusem. Jak nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to rzeczą oczywistą jest, że robić tego nie powinniśmy. Wybory powinny być bezpieczne, po wyborach powinniście być wszyscy zdrowi. Jak jest choćby cień wątpliwości co do waszego zdrowia po wyborach, jak jest choćby cień wątpliwości co do zabezpieczenia logistycznego, to powinniśmy po prostu dać sobie spokój i te wybory przełożyć. Takie jest moje stanowisko i oficjalna jego wersja oczywiście będzie przesłana stosownym organom rządowym do wglądu. Trzymajcie się ciepło, zdrowo. Pozdrawiam.